Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Ciebie bardzo serdecznie. Monika Skalimowska, terapeutka transformacji mentalnej. Nagram Ci dzisiaj medytację, która pomaga. Medytację to jest może bardziej ćwiczenie, które pomaga w zasypianiu. Celowo nagrywam drzewka i mój ogród, żeby już tutaj Cię w ogóle nie rozpraszać, żebyś sobie mogła, żebyś sobie mógł założyć po prostu słuchawki albo puścić tą medytację przed snem, a nie trzeba tutaj w ogóle w żaden sposób mnie oglądać, tylko już powolutku pomyśleć sobie o tym, że intencją tego nagrania dla mnie jest to, żeby Ci się, <clears throat> przepraszam, lepiej, przyjemniej, spokojniej zasypiało, żeby Twój sen był głęboki, odżywczy i można sobie też tą medytację puścić w momencie, kiedy są te przebudzenia między drugą a czwartą w nocy, takie przebudzenia stresowe, nerwowe, więc po prostu nie zważaj uwagi, nie zwracaj uwagi na to, co jest na filmiku, tylko posłuchaj tego ćwiczenia i później ono jest naprawdę bardzo proste, to jest bardzo łatwe. Wielu terapeutów zaleca to ćwiczenie. Mi też się sprawdziło, mi i setkom moich klientów się po prostu to sprawdziło, więc myślę, że dla Ciebie też to mogło być dobre i mogłoby być dla Ciebie też po prostu przydatne. Więc na samym początku zadbaj o miejsce swojego spania. Zobacz, czy masz przewietrzony pokój, czy masz wszystkie swoje, wiesz, wieczorne rytuały są zrobione, nie wiem, krem do rączek, do stópek, lampka solna, wywietrzony pokój, może potrzebujesz mieć szklankę wody koło swojego stolika nocnego. Zadbaj o taki swój komfort, taki swój dobrostan. Połóż się do łóżka i połóż się, jeżeli możesz na początku, jeżeli wygodna jest dla Ciebie taka pozycja, połóż się na plecach. Połóż się na plecach i weź sobie taki głęboki oddech, ale taki głęboki, postaraj się, żeby cały Twój brzuch wypełnił się jak balonik. I weź głęboki wdech, przytrzymaj sobie troszeczkę ten oddech i wypuść ten oddech 2 razy dłużej niż ten oddech był wzięty. I jeszcze raz. Potrzymaj i wypuść długo.
I poczuj w sobie tą intencję długiego, odżywczego snu, przyjemnej podróży dla Twojego ciała, dla Twojego umysłu, że taka jest Twoja intencja, aby się po prostu nakarmić, wykąpać, zanurzyć w tym śnie, który za chwilę do Ciebie przyjdzie. I jeszcze raz weź głęboki oddech i pomyśl sobie teraz o swoich stopach. Poruszaj swoimi palcami, poruszaj swoimi stópkami. Daj swoją uwagę na to, że masz tam swoje stópki. Poruszaj trochę tymi stópkami i wyślij do swoich stópek miłość, wyślij do swoich stópek wdzięczność i pozwól, żeby z tych stóp opadły wszystkie napięcia, stresy i może bóle, może zmęczenie, żeby to z Twoich stóp odeszło. I popatrz teraz dalej na swoje stawy skokowe, na swoje kostki i znowu weź głęboki oddech i wyślij do swoich kostek wdzięczność, miłość i pozwól, żeby wszystkie zmartwienia, stresy po prostu odpłynęły. I pomyśl teraz o swoich łydkach i też zrób to samo. Wyślij do swoich łydek miłość, uwagę, wdzięczność i pozwól, żeby tym samym ta miłość, uwaga i wdzięczność zajęły miejsca stresowi, zmęczeniu. Może ciężki dzień był, może było dużo chodzenia. Pozwól, żeby to po prostu odpłynęło. I teraz pomyśl o swoich kolanach i zrób to samo. Wyślij dużo miłości, wdzięczności do swoich kolan i jednocześnie pozwól, aby w tych kolanach było dużo miłości, dużo wdzięczności. Pomyśl o swoich udach, tam też wyślij dużo, dużo miłości, wdzięczności i aby wszystkie stresy i takie ciężary sobie odpłynęły zupełnie z Twoich nóg. I teraz pomyśl sobie o swoim pasie miednicy, o wszystkich rzeczach, które tam są, bo tam jest i odbyt, i Twoje części intymne. I wyślij tam do swoich całych bioder, do swojego pasa miednicy, wyślij dużo miłości, dużo wdzięczności i pozwól, aby napięcia, zdenerwowanie, może zmęczenie, żeby to po prostu zwyczajnie opadło, odleciało wraz z miłym, odżywczym oddechem. I zobacz, że teraz tak jakby połowa Twojego ciała jest pobłogosławiona Twoją miłością, wdzięcznością, Pozwól, aby te wszystkie stresy, napięcia odleciały z całego Twojego pasa, miednicy i z Twoich nóg. I skup się teraz na swoim brzuszku. Zobacz, ile się ciekawych rzeczy dzieje w tym brzuszku. Wyślij do całego swojego brzucha, wyślij dużo miłości, wdzięczności, że on tak fantastycznie pracuje przez cały dzień. I pozwól, żeby z Twojego brzucha odleciały wszystkie napięcia, może trudne emocje, może jakieś nerwy. I pozwól, żeby z tego brzuszka wszystko to odleciało, żeby ten brzuszek był lekki. I teraz swoją całą uwagę przenieś na swoją klatkę piersiową. Tam też się dużo dzieje. Zobacz, ile rzeczy w ciągu dnia możesz wziąć na tą swoją klatę. Pozwól, żeby taka miłość i wdzięczność i serdeczność otuliły całą Twoją klatkę piersiową i aby wszystkie stresy, napięcia, nerwy, trudy, znoje, żeby odpłynęły z Twojej klatki piersiowej. I poczuj teraz swoje ramiona, poczuj barki i to samo zrzuć z tych barków te ciężary, które nosisz, te ciężkie rzeczy, które nosisz ze swoich barków. I pozwól, żeby to spłynęło do Matki Ziemi. Daj swoim barkom lekkość, miłość, uważność i spójrz teraz na swoje ręce od barków aż do końca swoich paznokci, aż do końca, aż do koniuszków swoich rąk i zobacz, że też swoim rękom dajesz dużo miłości, dużo uwagi, dużo atencji, serdeczności, miłości i pozwól, żeby ten cały trud, dzisiaj tyle, tyle się napracowałaś tymi rękoma, żeby z tych rąk po prostu zleciał ten ciężar, ten stres, to wszystko, co chcesz dźwigać, co chcesz zagarniać rękoma, żeby to po prostu sobie opadło, odparowało. I oddychaj sobie swobodnie. Poczuj też, że masz swoje gardełko, całą swoją szyję. I wyślij do swojej szyi też dużo miłości, ona dźwiga taką ciężką głowę. Wyślij dużo miłości, dużo wdzięczności, dużo serdeczności do swojej szyi. A przy okazji pozwól, żeby z tej szyi, z tego gardła odleciały te całe nerwy, niewypowiedziane słowa, napięcia, stresy, żeby to po prostu sobie spokojnie i delikatnie opadło. I zobacz teraz, że masz taką całą swoją głowę, takie olbrzymie centrum dowodzenia. Tu są prawie wszystkie zmysły, wzrok, smak, słuch, węch.
że to jest Twoja twarz, która Ciebie reprezentuje cały dzień. Wyślij do swojej twarzy ogromną wdzięczność za tą pracę, za tą reprezentację Ciebie. Wyślij dużo miłości, dużo serdeczności i pozwól, żeby wszystkie napięcia, bóle, stresy opadły z tej Twojej buzi, aby Twoja żuchwa już nie była taka napięta, aby cała Twoja głowa po prostu była w stanie ogromnej, ogromnej miłości i wdzięczności, którą jej wysyłasz. I skoncentruj się teraz też na swojej głowie, na swojej czaszce i pomyśl sobie, że tam w swojej głowie masz mózg. Masz taki wspaniały, ogromny organ i podziękuj teraz swojemu mózgowi, że on pracuje dzień i noc. Jak zaśniesz, on też będzie pracował. Wyślij mu ogromną miłość, ogromną wdzięczność i pozwól, aby stresy, napięcia odleciały, popłynęły z Twojego mózgu. I zobacz, że z Twojego mózgu wypływa rdzeń kręgowy wzdłuż kręgosłupa. Z rdzenia kręgowego wypływają Twoje nerwy i pobłogosław cały swój układ nerwowy. Pozwól, aby ten układ nerwowy zatopił się w Twojej miłości i wdzięczności. Pozwól, aby z Twojego układu nerwowego wszystkie napięcia, stresy, bóle, nerwy, złości, żeby po prostu sobie odpłynęły. I weź głęboki oddech i pobłogosław całe swoje ciało. Calutkie swoje ciało. Zobacz, jak dobrze, że to ciało masz, jak ono potrzebuje teraz odpoczynku i pozwól sobie, żeby ten cały stres, to całe napięcie, żeby sobie po prostu spłynęło z ciebie. Okryj się ciepłą kołderką, poczuj, jak zasługujesz, jak zasługujesz na ten odpoczynek, jak dobrze, że on nadchodzi, jak dobrze, że on do ciebie przyszedł. I pomyśl sobie też, że tam, gdzie masz środek klatki piersiowej, jest twoje serce i to twoje serce, tam w środku twojego serca jest takie piękne światło i to światło tak pięknie błyszczy jak najpiękniejszy diament. I pomyśl sobie też, że wokół ciebie stoją twoi opiekunowie, twoi nauczyciele, twoi przewodnicy, może twoje anioły, jak je zwiesz, to jest po prostu twoja indywidualna sprawa. I zobacz, że twoje boskie istoty, istoty światła też dbają o ciebie, też się o ciebie troszczą.
Zobacz, że przynależysz do Matki Ziemi, że tu, gdzie teraz jesteś, w tym miejscu, w którym teraz jesteś, po prostu masz pełne utulenie, pełną akceptację i totalne, absolutne przynależenie do Matki Ziemi. Jesteś dzieckiem Boga, jesteś na Matce Ziemi, jesteś w pełnej miłości, w pełnej akceptacji i to naprawdę bardzo dobrze, że jesteś, że oddychasz, że tutaj jest Twoje miejsce. I zamknij oczy i jeżeli jeszcze do tej pory Ciebie ta medytacja nie uśpiła, to zamknij oczy i cały czas koncentruj się na świetle swojego serca, koncentruj się na tym, że jest tu i teraz, że jesteś w tym momencie tu i teraz i staraj się myśleć o tym, jak piękne jest światełko w Twoim sercu i jak piękna jest ta chwila tu i teraz, w tej chwili, że możesz sobie właśnie w tej chwili, tu teraz odpocząć. Jeżeli będziesz błądzić myślami, to przywołuj te myśli do tej chwili tu i teraz i do swojego serca. Ściągaj swoje myśli, ściągaj swoją całą uwagę do momentu tu i teraz, do światła w swoim sercu. I niepostrzeżenie, nawet nie wiesz kiedy, zaśniesz. Ściskam Ciebie gorąco, dobrych snów Ci życzę i cały czas koncentruj się na swoim serduchu, koncentruj się na tym tu i teraz i ściągaj swoje wszystkie myśli, całą uwagę do momentu tu i teraz, do światła w swoim sercu. Zaśniesz szybciej niż oczekujesz. Ściskam Ciebie mocno.